Przepraszam bardzo, czy miała Pani jakieś postanowienia wielkopostne?
No starałam się, starałam się, ale to tak z tym wykonaniem różnie bywa.
No,
Ja? No chyba raczej nie.
No dlaczego?
Nie wiem, no.
Wielkopostne? Mm. Jak jeszcze je coś na stół postawić, wtedy nie.
Nie?
<laughs> Wtedy je dobrze.
Tak, tak, tak.
A można wiedzieć jakie?
No, wstrzymanie się od pokarmu przecież, nie? Jak jest post. Nie?
I udało się panu w tym wytr- y, dotrwać?
Palić, rzuciłem palenie papierosów.
To gratuluję, udało się.
Udało, Udało się i także.
No tak, miałam.
A można wiedzieć jakie?
Jest jedno takie... Nie, wie pan co, ja zawsze postanawiam, nie piję kawy.
I udało się pani?
Banalne, ale tak, udaje się.
Nie, nie bardzo.
Nie bardzo. Może rzucenie palenia.
Udało wam się?
Na razie się udaje.
Za miesiąc.
Wielkopostne? Specjalnie wielkopostne nie, dlatego że uważam, że kto jest chrześcijaninem, to przez całe życie powinien żyć po Bożemu, czyli według dekalogu.
W tym roku? Nie, jakoś się zdarzyło, że nie.
A dlaczego?
Nie wiem, tak wypadło.
Ja po prostu mam postanowienie takie, że te święta, żeby były lepsze jak poprzednio.
Zawsze mam, co roku, w tym roku też.
A można wiedzieć jakie?
No myślę, że raczej nie będę tego mówił przed wszystkimi.
A udało się panu w tym roku? Dotrzymać tych postanowień?
Nigdy nie udaje się tego zrobić na sto procent. Zawsze to jest jakieś tam siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent.
Ale to jest większa część.
No, większa część, staram się przynajmniej.
Postanowienia wielkopostne nie.
A dlaczego?
Dlaczego? E, no powiedzmy, że no nie chodzę do kościoła.
Ograniczyłam słodycze.
I udało się pani?
Tak.
Wielkopostne?
Tak.
Ja nigdy żadnych wielkopostnych nie mam postanowień. Jak mam, to kupuję kiełbasę, szynkę i żrę co się da.